Oto Leon. Jest psem mojego wujka i cioci. Nazywa się Leon.
I jest przyjacielem też mnie. I nazywam się Oliwka. Bardzo lubię, jak zauważy jedzenie, to bardzo na nie reaguje.
A ja się nazywam Mikołaj.
A ja Oliwka Flaga.
To Leon, czyli już mówiliśmy.
Zobaczcie, na jedzenie to tak reaguje.
Wyprowadź go jedzonkiem do cienia, co? Będzie lepiej. O!
Zobaczcie.
O!
Zobaczcie.
Zobaczcie, jaki słodki.
Mam chrupek, on jak nie ma go, to już jak zjem go.
Czekaj.
Jak zjem go, tak?
Nie, nie jedz, patrzcie.
Za jedzeniem lata.
Za jedzeniem.
<laughs> A jak ja zjem, to już daję spokój.
Idź po kolejny, żeby nam nie uciekł. Zostań, Leoś. Leoś, zostań, zostań. Leon lubi bardzo biegać.
Jak ktoś biegnie, to razem z nim.
Właśnie. Już zna. Podaj łapę i siad. Teraz on jest na działce po raz drugi. I on wszędzie biega. Lubimy się z nim bardzo bawić. Ty też mów, Oliwko.
No. Zaczekaj.
Nie jedz jak już. Leoś! Leoś!
No to torbę.
Chodź. Zobaczcie. Siad. Siad. O, widzieliście? Podaj łapę. Podaj łapę.
Trochę musisz z tym potrenować.
Podaj łapę.
Trochę musisz z tym potrenować.
Postęp musi trochę potrenować, ale siad. Siad. To już u mnie.
Jak?
No. Podaj łapę. Podaj łapę. Podaj łapkę. Ten musi potrenować. Ale on jest bardzo słodki, jak widzicie.
No. Ja go kocham. Jest taki przyjazny, o, zobaczcie, jak metka.
No. On jest bardzo kochany.
On jest jakim psem?
Nie wiem, spytaj mamy.
Mama, ale on jakim jest psem?
Jorgiem jest.
Leon jest Jorkiem.
Jest bardzo słodki.
Właśnie.
Jak zauważy jedzenie, to już robi siad i swym językiem już się oblizuje, żeby zjeść to.
Zawsze jak jest u nas u babci, to on od razu biegnie do kuchni, żeby coś zjeść.
O, proszę, za jedzenie dla to.
Będą też fotki.
Chodź, spadło na ziemię.
Patrz.
Tylko przypilnuj go tem.
No odwróć się, chodź. Hej! Chodź! Leoś! Witaj!
Gdzie?
Leoś, chodź!
Położę go tutaj.
Zobacz.
A gdzie jest picie?
Tutaj masz piciu. Hej! Leoś, zostaw. Chodź. Chodź. Chodź, Leoś. Chodź. Zobaczcie, teraz się przebiegniemy. Prawda, Leoś? Chodź. Chodź.
Mogę już?
Biegnij, to będziemy nagrywać, jak wbiega.
I teraz powrotną drogą się biegnie bez jedzenia.
O tak.
Pokażemy wam zaraz.
No. Czekaj, nie. Dzień, daj.
Dobrze? I zobaczcie, tak biega.
Chwileczka. Chodźmy.
I tak bez jedzenia biega.
Nie. On jest zainteresowany teraz kamerą.
I zobaczcie.
Zobacz.
Żeby nie uciekł, to może tak wygląda. Bo tyle on jest częścią rodziny.
Idź po chrupki. Chodź. Daj łapę. Daj łapę. Jak? Chodź, Leon. Daj mi na chwilę chrupki.
On jest częścią rodziny.
Idź do babci.
Uważaj, żeby nie jadł.
Dobra. Daj łapę. Jak słodko, daj łapkę. Daj łapkę. O, zobaczcie, dał łapkę. No to co? To co? No.
Ja wybrałam jeden łykiem.
Hej.
Ja jeden łykiem.
Masz.
I on jest częścią rodziny. Razem z wujkiem jest częścią rodziny.
I naszą ciocią. Mama! Ile on ma lat? Chwileczkę.
Zobaczcie, on wąchuje to.
Zaraz przyjdę. Masz, nagrywaj. Tak.
On jest przyjazny i kochany. Lubi się bawić. I zobaczcie, jaki jest słodki. No daj swój łepek, no daj swój łepek. Daj swój łepek, no daj swój łepek. No mówiłam, żeby dał.
Leon ma rok i pół lat.
No.
Rok i pół lat.
No co się boisz? Boisz się? Boisz? Nie. Jest na działce, drugi raz.
No właśnie. Jest drugi. On ma taki fajny nos. On jest w ogóle fajny, prawda?
Jest spocone.
Wiem.
Idę umyć ręce. Przypilnuj go tam.
Wiem.
Masz.
Leon! Patrz. I widzieliście, że on pobiegł tam. Chodź. Leon. Chodź. Właśnie tak. I zobaczcie.
I
Leoś! I właśnie tak biegnie. Właśnie.
musiał się chyba mnie napić.
Nie, on pobiegł za tobą.
No znowu.
No tak. I właśnie widzieliście, że biega bez chrupek.
I on jest kochany.
To już czwarty raz mówisz, zostaw, masz to.
Jakiś chrupek tu jest.
Dobra. No daj.
Daj swój łepek popatrzeć, jak wygląda.
Leon. Siad. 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 O, jak ślicznie. No to co, kończymy?
No jeszcze nie, bo on jest taki przyjazny.
O, zobaczcie i widzieliście? Pobiegł od razu. Nagrywaj go, ja idę się napić.
No, zobaczcie. On jest na naszej działce. Chodź, no. Chodź. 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 No. Zobacz. No, zobacz. Mam. Chodź. Chodź. No, chodź. Wstań. Wstań.
No mam, zobacz, co ja mam. Leon! Przestań biegać!
No, on za mną biega. Lody bym zjadła. Lody! No nie mam lodów w torbie.
Leon, chodź. Oj. Tak. Leon z wami się pożegna. My też. I będzie do widzenia.
No. Hej, popatrz się tu.
Hej.
Popatrz.
Popatrz się.
No zobacz. Hej, to był Leon, ja Mikołaj i Oliwka.
Ja, Oliwka.
Żegnamy, pa!
Mamy. Pa.
Zapraszam na kolejne filmiki.